Przyjechałem z Ciechanowa, moje auto to Nissan Primera. Zgłosiłem się do konkursu, ponieważ znalazłem informację o nim na stronie internetowej Auto Świata. A że mój samochód miał pewne niesprawności, więc grzechem byłoby nie skorzystać.
Pan Michał co tydzień dojeżdża samochodem na uczelnię. Bezpieczny powrót do córeczki i żony stał się dla niego priorytetem. Niestety, wyeliminowanie wszystkich usterek było zbyt kosztowne. Postanowiliśmy pomóc panu Michałowi i zaprosiliśmy go do warsztatu mechanika Witold Modzelewski w podwarszawskim Chotomowie. W Nissanie Primerze zdiagnozowano wybity sworzeń przedniego wahacza oraz zużyte tylne amortyzatory. Mimo trudności z odkręceniem śrub w zawieszeniu samochodu, mechanicy szybko poradzili sobie z wymianą części. Koszt naprawy w wysokości około 750 zł pokrył partner naszej akcji Motointegrator. Nissan jest już sprawny, a pan Michał może czuć się bezpiecznie za kierownicą swojego samochodu.